Skąd w ogóle, Mariusz, wzięła się ta nowa pasja?
No ja wiem, pasja, no skończyłem troszkę z piłką, zacząłem, zacząłem boks. Ja myślę, że boks ściągnął mnie trochę Michał Żeromiński. Zacząłem go tam wspomagać, sponsorować, żeby, żeby troszkę poszedł do przodu. No i tak to się zaczęło, boks, boks, boks. No pierwsza gala w Białobrzegach była, na której byłem. Podpatrzyłem, no i my powiedziałem, że zrobimy galę w Pionkach. Zrobiliśmy galę w Pionkach rok temu. No i myślę, że wyszło dobrze, ludzie się dopominają. Yy, świat bokserski zobaczył, że możemy coś robić. I no i zaczęliśmy, no działamy, działamy i następna gala w Pionkach już, już ósmego lutego. No i myślę, że, że będzie dobrze, tak samo jak tutaj przy tej gali. Tą galę w jakiś tam sposób organizowaliśmy wspólnie z Andrzejem Gitrukiem, pomagaliśmy im tutaj. Tak samo, tak samo i gala w Pionkach. Myślę, że gala w Pionkach będzie na, na podobnym, jak, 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 jak nie po lepszym poziomie. Ale ogólnie tutaj jest dobrze, kibice, kibice zadowoleni. No i myślę, że, że idziemy cały czas do przodu.
Jesteś nie tylko organizatorem gali, ale także menedżerem kilku zawodników. Masz już mocną, mocną stajnię. Mógłbyś pochwalić kilku chłopaków. Dzisiaj też był jeden z nich na ringu.
No co do, co do organizacji, tak naprawdę organizatorem głównym tej gali to był Andrzej Gmitruk z Darkiem Wojtkowskim, a my tylko tutaj po prostu pomagaliśmy organizacyjnie, żeby tą galę w jakiś tam sposób doprowadzić, doprowadzić, żeby to funkcjonowało wszystko tak, jak powinno być. Odnośnie zawodników, tak, mamy swoją grupę, grupę bokserską, założyliśmy ją specjalnie z myślą o zawodnikach, żeby ich promować jak najlepiej, żeby jak najszybciej wskoczyć na, na anteny telewizyjne. I o to toczy się wojna cały czas. Tutaj myślę, że zawodnik, który występował dzisiaj, Nikodem Jerzewski, jest naszym zawodnikiem i myślę, że pokazał się z dobrej strony. I kolejnym zawodnikiem jest Michał Gerlecki, wicemistrz Polski tego roku w amatorstwie. Przeszedł na zawodowstwo, stoczył, stoczył już dwie walki. Teraz w Pionkach ósmego lutego będzie jego trzecia walka. No i też staramy się promować i iść do przodu jak najlepiej, po prostu z tymi zawodnikami. Stawiam, Stawiamy tak naprawdę na, na zawodników, żeby po prostu, no żeby w jakiś sposób nie wystawiać ich na, na jakieś tam śmieszne, śmieszne walki, tylko po prostu, żeby ich promować i iść do przodu, żeby zaistnieć na tym polskim rynku.
Mhm. ósmego lutego zapraszamy do Pionek. Kogo zobaczymy oprócz naszych chłopaków?
ósmego lutego tak z, gru, yy, z grubsza <laughs> mogę powiedzieć, że tak, będzie to Michał Żeromiński, będzie Nikodem Jerzewski, który występował dzisiaj w Radomiu, będzie, będzie Michał Gerlecki, będzie tak samo Ewa, Ewa Piątkowska i Ewa Brodnicka, wicemistrzyni świata w kickboxingu. Obie dziewczyny już występowały w Pionkach, tak samo jak ostatnio też występowały trzydziestego pierwszego sierpnia w G dwa, więc dlatego tutaj, tutaj się, się wszystko składa, że będzie dobrze. Zapraszam, zapraszam też, zapraszam też sympatyków M M A. W pojedynku M M A Będzie walczył Mateusz, Mateusz Gola, kibic Radomiaka. Będzie prawdopodobnie to pojedynek z Kamilem Bazelakiem, znanym, znanym, znanym z walk K S W, strongmanem. No myślę, że tutaj postać znana. Odnośnie mam jeszcze takiego tak małego, ma, ma, małego, małego boksera z Pionek, który, którego czytałem artykuł na Radom Sport i który, który nie chciał, nie chciał mnie w żaden sposób pochwalić, ale <laughs> obiecuję mu, że, że na tej gali ósmego lutego wystąpi i nie ma, nie ma najmniejszego problemu.
Okej, czyli do zobaczenia w Pionkach, mamy nadzieję na równe emocje jak i tutaj. Dzięki.
Dziękuję bardzo, zapraszam wszystkich sympatyków boksu na galę w Pionkach ósmego lutego, naprawdę będzie się działo, nie pożałujecie, zapraszam.